Dzieci z przedszkola trzydzieści dwa Jaś i Małgosia serdecznie witają i zapraszają na obejrzenie przedstawienia. Prosimy braw nie żałować, tylko podziękować.
Do Biedronki przyszedł żuk, w okieneczko puk, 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 panieneczka widzi żuka.
Czego pan tu mnie szuka?
Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zjada i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, niech żuk na żonę żuka szuka.
Drogie żabki, rzecz się straszna stała. Zaginęła moja córka ukochana. Ze zmartwienia zmysły tracę, że mej żabki nie zobaczę.
Była sobie żabka mała, która mamy nie słuchała, na spacerek nie chodziła, innym żabkom się dziwiła, a na
A to łobuz, to nie cnota, z naszej żabki wielka psota. Oj, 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 oj. Tylko figle są w jej głowie, z mamy nic nie robi sobie.
Swojej mamy nic nie słucha, jakby była całkiem głucha.
Co chce robić całe dnie, wszystkie już martwimy się. Och, tak, tak, oj, tak, tak. Ach, to urwi z mojej żabki, martwię się jako jej matka. I my także się martwimy, więc zaradzić coś musimy. Jak wychować Zanim jednak coś zrobimy, najpierw znaleźć ją musimy.
Bzyk, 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 pszczółka mała, bzyk, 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 miód zbierała, bzyk, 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 do dzbanuszka, bzyk, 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 na kwiatuszkach, bzyk, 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 odleciała i do ula w dzbanku miód zabrała, bzyk, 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 w ulu pszczółki mają teraz miodu pełne półki.
Małą pszczółkę dobrze znamy, o żabusie zapytamy. Droga pszczółko, czyś od rana mojej żabki nie widziała? Widziałam ją rano nad stawem. Mówiła, że wróci niebawem. Wschód słońca zobaczyć chciała, a później do mamy wrócić miała. Zajączka zapytam, czy żabki nie widział, kiedy z rodziną na łące kicał.
Mały zajączek kic, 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 skacze wesoło, hop sasa, hop sasa, gdy słyszy hałas kic, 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 nadstawia uszy cicho sza. Szary zajączku kic, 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 skacz sobie śmiało, hop sasa, hop sasa, szukaj kapustki, kic, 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 już w lesie cicho, cicho sza.
Witaj, moja pszczółko mała. Cieszę się, że przyleciałaś. Dawno tutaj już nie byłaś. Co ciekawego robiłaś?
Zajęta byłam zbieraniem pyłku od wschodu słońca aż do schyłku. Czy żabki małej nie widziałaś, kiedy w południe na łące skakałaś?
Widziałem ją nad rzeczką razem z pluszową laleczką. Właśnie prała jej ubranie, a potem do mamy wrócić miała. Zaraz, zaraz szybciutko poskikam i o żabkę boćki zapytam.
Przyleciały z daleka i krążyły nad łąką. Zobaczyły je dzieci, gdy rankiem zeszło słonko. Zobaczyły je dzieci, powitały radośnie. A witajcie, bociany, powiedzcie nam o wiośnie.
Witajcie, boćki kochane, ja tylko z wami przez chwilę zostanę. Zaginęła żabka mała, której ma, ma nie słuchała. Czy widział ktoś ją z was może o popołudniowej porze?
Widziałem ją na łące, gdy przyglądała się biedronce. Liczyła jej kropki na skrzydłach, lecz często się myliła.
A ja słyszałem, jak w lesie jej kumkanie echo niesie.
Była także u dzięcioła całkiem żwawa i wesoła. Kiedy rozmawiałem z sójką, to zajęta była bójką.
Z kim się biła, gdzie i kiedy?
Oj, nie było większej biedy. Z drugą żabką się pobiła, psychy słówek nie spędziła. Lecz gdzie teraz jest, nie wiemy i jej szukać nie będziemy, bo od dawna każdy wie, bocian z żabką nie przyjaźni się.
Za rozmowę wam dziękuję, w dalszą drogę się szykuję.
Dużo świata już zwiedziłam i porządnie nabroiłam. Nikt się bawić nie chce ze mną, nazywając małą szelmą. Sama, sama tu zostałam, chociaż wcale tak nie chciałam. Kiedy jesteś, kiedy jesteś sam,
Kiedy jesteś sam, zaśpiewaj piosenkę.
kiedy jesteś sam, kiedy jesteś sam,
Piosenkę nuć. Piosenkę prościutką, śpiewankę króciutką.
kiedy jesteś sam, kiedy jesteś sam,
Piosenkę nuć.
Doczekałam się wieczora, a więc już najwyższa pora, a więc jest to czas najwyższy, by powrócić do swych bliskich. Mamo, mamusiu, siu, moja kochana, już nie chcę więcej być sama.
Po łące dziś latałem, o tobie usłyszałem. Wszystkie żabki cię szukały, bardzo smutne miny miały.
Wiem, wiem, uciekłam z domu, nic nie mówiąc nikomu.
Do mamy więc wracaj, nie czekaj, nie zwlekaj.
Tak długo wszędzie chodziłam, że w końcu zabłądziłam.
Motylek, motylek na kwiatku siadł na chwilę. Minęła mała chwilka i nie ma już motylka. Minęła mała chwilka i nie ma już motylka.
Skacz, skacz za nami, my drogę ci wskażemy, jak do domu trafić pokażemy.
Motylek uśmiecha się tak mile, podoba mu się bratek i każdy inny kwiatek. Podoba mu się bratek i każdy inny kwiatek.
Mamo, wróciłam, już wiem, że źle zrobiłam.
A więc koniec trosk, problemów, zróbmy radość sercu swemu.
A więc ty teraz, żabka mała, swej mamy będzie słuchała? Będę grzeczna, dobra, miła, by się mama nie wstydziła, lecz by dumna ze mnie była i miłością wciąż darzyła.
A więc koniec trosk, problemów, zróbmy radość sercu swemu.